W Zjednoczonych Emiratach Arabskich religią panującą jest islam, który dla całego Półwyspu Arabskiego jest bardzo restrykcyjny. Przykładowo w kraju panuje całkowita prohibicja, a spożywanie alkoholu karane jest długoletnim więzieniem. Mimo to Dubaj to miasto, w którym obok kobiet ubranych w czarne abaje czy mężczyzn w tradycyjne białe diszasze zobaczyć można wielu imigrantów z całego świata, Europy, Indii czy na przykład Chin.
Jedno z moich ulubionych przysłów mówi, że kiedy jesteś w Rzymie, powinieneś zachowywać się jak Rzymianie. Dubaj to od kilkudziesięciu lat jednak bardzo turystyczna stolica, dlatego nikogo już tutaj nie dziwi widok kobiety w shortach czy w letniej sukience. Warto jednak pokazać nasz szacunek do kultury i przyodziać jakąś chustkę czy dłuższe spodnie. W tej chwili jesteśmy w centrum Dubaju i tak zaczyna się nasze 48 godzin w Emiratach Arabskich.
Stereotypem islamu jest złe traktowanie kobiet. W Zjednoczonych Emiratach Arabskich z całą pewnością widać podział na płcie. Nie oznacza to jednak poniżania kobiet, a raczej separację ich od mężczyzn. Kobiety stoją w osobnych kolejkach, w restauracjach jadają w oddzielnych salach, a w metrze stoją w strefie wyznaczonej specjalnie dla nich. Przebywanie w tej strefie mężczyzn karane jest mandatem. Czy jest to dyskryminacja, czy może szacunek? Zdania na ten temat zawsze będą podzielone. Kultura Emiratów łączy się również z ogromnym bogactwem. To tutaj został wybudowany najwyższy na świecie budynek Burj Khalifa, który mierzy 840 metrów wysokości. Jest to 155 pięter, przy czym taras widokowy dla turystów znajduje się na 125. Na samej górze Burj Khalifa znajdują się rezydencje najważniejszych osób w państwie. Każda pocztówka wysłana z Dubaju przedstawia budynek, który jest siedmiogwiazdkowym hotelem i nazywa się Burj Al Arab.
Znajdujemy się właśnie na tle hotelu Burj Al Arab, pierwszego na świecie, który został oceniony aż na 7 gwiazdek. Jest on zbudowany na sztucznej wyspie, oddalonej od lądu na około 300 metrów. Cały teren jest dobrze strzeżony i nikt oprócz gości hotelowych nie może na niego wejść. Jeżeli życzycie sobie spędzić noc w takim luksusie, musicie się liczyć z kosztem minimum 20 tysięcy.
20 tysięcy dolarów, euro, arabskich dirhamów. W tym wypadku cena na szczęście podana jest w złotówkach. Bogactwo mieszkańców Dubaju widać również w centrach handlowych. Jednym z nich jest Dubai Mall.
Oprócz sieciówek znanych na całym świecie, takich jak H&M, Zara, Gap czy Sephora, znajdują się tutaj sklepy najlepszych światowych projektantów, takich jak Gucci, Versace, Dior czy Michael Kors.
Mimo cen sięgających tysiące euro, w sklepach tych naprawdę zobaczyć można wielu klientów. Co ciekawe, większość z nich to oczywiście Arabowie, natomiast ludzie, którzy ich obsługują, to głównie imigranci. Arabki od stóp do głów ubrane w czarne abaje wybierają w nich torebki, okulary przeciwsłoneczne, a nawet ubranka dla dzieci z metką od najbardziej znanych projektantów.
A teraz niestety jestem już na lotnisku, na największym lotnisku na świecie, ponieważ Dubajczycy lubią mieć wszystko co najwyższe lub największe. No i tak niestety kończy się moje 48 godzin w Dubaju. W tej chwili pozostało mi jeszcze kilka godzin do następnego lotu, więc mam nadzieję, że będziecie śledzić mojego bloga i oglądać reportaże z kolejnych podróży. Zapraszam na www.travelloveblog.wordpress.com i mam nadzieję, że do zobaczenia.
मेरा झुमका उठा के लाया यार वे, जो गिरा था बरेली के बाजार में। मैं तो ठुमका लगा के शर्मा गई, बोली घूंघर बदल के मैं आ गई। मुझको लगा के नच ले, आजा नच ले नच ले मेरे यार, तू नच ले छनक छनक छनकार, हो नच ले नच ले।
Jedno życie włazi tu na drugie, jedno o drugie zahacza. Żadne nie jest ważniejsze, bardziej niezwykłe, uprzywilejowane. Ani to dobiegające końca, ani to, które się zaczyna. Dostatnie i ubogie, przyzwoite i podłe, szczęśliwe i dotkliwe, ludzkie i psie. Są tu razem, odmienne, ale stopione w jedną masę. Trudno z niej wyłuskać osobny los. Nagie dziecko popłakuje, a magia jego narodzin sąsiaduje z czymś błaganiem o przetrwanie. Przyszło na świat tam, gdzie na skrawku chodnika wydarza się i piekło, i raj. Indie niczego nie ukrywają. Odsłaniają całe piękno i nędzę istnienia. Kto tu przyjedzie, zobaczy wszystko. Więcej niż by chciał. Tak o indyjskich ulicach pisze Paulina Wilk, polska podróżniczka i pisarka, autorka książki o Indiach Lalki w ogniu. Jej słowa doskonale opisują indyjską rzeczywistość. Rzeczywistość, w której mimo XXI wieku w najuboższych rodzinach zabija się nowonarodzone dziewczynki, bo w przeciwieństwie do syna nie będą w stanie utrzymać rodziców na stare lata. Rzeczywistość, w której mimo XXI wieku nie operuje się dzieci urodzonych z dodatkową kończyną, bo uważa się je za bóstwo. Bóstwo, które bez operacji wkrótce umrze. Rzeczywistość, w której mimo XXI wieku społeczeństwo podzielone jest na kasty, gdzie najwyżej postawieni nie spojrzą nawet na ludzi najbiedniejszych, najniższych w hierarchii.
Indyjska rzeczywistość niczym nie przypomina życia na zachodzie. Nowe Delhi, stolica Indii, to drugie pod względem zaludnienia miasto w tym kraju. Wyprzedza je tylko położony na południu Bombaj. W Delhi żyje prawie 12 milionów ludzi, czyli 4 razy więcej niż w Warszawie. Mimo świata, który nas zadziwia i szokuje, Indie są odwiedzane co roku przez miliony turystów. Niektórzy zwiedzają pobieżnie, oglądają tylko najważniejsze zabytki, korzystają z atrakcji turystycznych. Inni, tak jak ja, postanowili odkryć również życie ulicy.
Teraz pani robi mi tatuaż z henny, który ma się utrzymać mniej więcej tydzień, czyli właśnie tyle, ile jeszcze tutaj zostanę. Koszt takiego tatuażu na początku powiedziała, że 200 rupii, ale udało mi się utargować do 150. Jest to około 9 polskich złotych, więc myślę, że jest to fajna cena za taką pamiątkę i za taką ozdobę ciała, która niedługo zejdzie. A ponadto stałyśmy się atrakcją turystyczną i wokół nas zebrał się tłum ludzi, którzy chce sobie z nami zrobić zdjęcie. Cześć!
Najważniejszym punktem zwiedzania Indii jest Taj Mahal. Niektórzy myślą, że jest to pałac, inni, że świątynia. Taj Mahal to w rzeczywistości najpiękniejszy grobowiec świata, którego historię opowiedział mi hinduski przewodnik. Taj Mahal, czyli jeden z 7 cudów świata. Został zbudowany w XVII wieku na prośbę żony jednego z mogołskich cesarzy. Cała budowa kosztowała ponad 42 miliony dzisiejszych dolarów. W tej chwili znajdują się tam dwa grobowce, wspomnianej żony oraz samego cesarza. Codziennie przychodzi tutaj tysiące, tysiące turystów.
Dobra, to już wiem, na żywioł. Czyli Taj Mahal, czyli jeden z siedmiu cudów świata. Został zbudowany w XVI wieku na prośbę żony jednego z cesarskich Mogołów. Co ja powiedziałam? What the fuck?
Cesarza z dynastii Mogołów.